A więc dzień dobry wszystkim, z tej strony Ticzerek 12, dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Geraltem z Rivii w Wiedźminie 1 edycji rozszerzonej. Więc tak, skończyliśmy odcinek tutaj i co? I tu mamy takie zadanka jak Ludzie i potwory, zaraz wszystkie? Tak, wszystkie. Ludzie i potwory, Ogon salamandry, poszukiwany, tajemnice Berengara, wiedźmińskie tajemnice. I tu są... Nie możemy sobie zacząć na przykład poszukiwanego. A nie, dobra, nie zaczniemy od poszukiwanego, bo nie damy rady. A ogon salamandry dam radę? Trochę daleko. A może to? Zobaczymy. Ludzie i potwory. A co my mamy tam zrobić? A musimy tych 5 płatków tego białego mirtu. No to zrobimy to, dobra. Tylko musimy pójść tam. Oczywiście z mieczem, żeby było szybciej. No dobra, to idziemy. Tu mamy... Jak się nazywa to miasto? Ma to takie oczywiste miasto, a zapomniałem jak się nazywa. O nie, bestia nas zaatakowała. Po raz drugi. Teraz nie wiem, czy przeżyję, bo mam mało HP. Dobra, to szybko ich może tak... Właśnie takim sposobem. Ojej. Dobra. Już nie musimy zbierać tych czaszek, bo już zrobiliśmy to zadanie. O, szczątki. O, tego, nie tego. O, ale zadanie dostaliśmy. Gra w kości. Dobra. Dopiero w drugiej części Wiedźmina dowiedziałem się, o co chodzi w kościach, nie? Dobra, utopce tym bardziej nas nie obchodzą. Teraz tylko płatki białego mirtu nas obchodzą. Nie, nie goni, dobra. I dzisiaj jeszcze sobie zrobimy zadanie u tego Odyna, jak on tam się nazywał. Tego, jak go Geralt nazwał gruby pijaniec, czegoś tak. Dobra. Skurczę zieleni są o. Ziemiajkę możemy wziąć. Oj, biały mirt tym bardziej. Okej.
Weźmiemy sobie. Wszędzie to jest kurcze zielo. O, biały mirt, okej. Jak sobie alt sobie nacisnę, to właśnie tak wszystko widzę.
Bogowie, dodajcie cierpliwości.
5 płatków, a to ile ja już mam? A jeszcze jeden, okej. Gdzie jeszcze? Skurcze ziele, skurcze ziele. Ojej. Dobra. O, dobra. Jakieś rzeczy, jakieś fanty. O, dobra, zbieram biały mirt. No to bierzemy. Okej, teraz możemy iść tam daleko. A, blisko. Dobra. No matko, znowu. Ale zrobię tak, mi się tak nie chce z nim walczyć. Dobra. Myślę, że kolejny. Dobra. Oj, z złej strony zaszłem. Nie chowaj tego miecza. Niech. No i sam chowaj ten miecz. No, a jeszcze przejść nie mogę. Dobra. Dopiero teraz mogę. Dobra. Teraz zobaczymy, jaki będzie dialog. Z Abigail. Salvin, o, Abigail.
Czego chcesz?
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie. Weź 2 uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się 3 razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
No dość dziwne rzeczy. Dobra, jest... Nie, nie możemy skorzystać z tego ogniska. A z Salvinem możemy pogadać?
Abigail jest miła i dużo się uśmiecha.
Aha. Dobra, nieważne. Może jakieś ognisko tu będzie? No ale bestia jest, dobra, dzięki. Dobra, szybko, nie mam czasu.
Może już?
Czego?
Mikstura jest...
Tak.
No.
Alwin, wypij to. I żadnego marudzenia.
Gorzkie.
Mówiłam, żebyś nie marudził. A teraz mów.
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili? Piesek był dobry, nikomu nie zrobił nic złego. I ta dziewczynka z domu za wioską krzyczała. Tak strasznie, nieludzko jakoś.
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Za karę nie dostaniecie dzisiaj kolacji! Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem. Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia. Śmierć, kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winien? Kto umrze? Bestia już raz umarła. Nie boi się śmierci. Jest śmiercią. Jak chcesz pokonać ludzką podłość, łowco bestii? Mieczem? Ty, który umarłeś, a wciąż chodzisz pośród żywych. Powiedz mi, kto jest winien? Kto mnie wezwał?
Wystarczy! To się może źle skończyć. Abigail, przerwij trans.
Już. Na moc siedmiu sfer opuść to ciało, zaklinam cię, odejdź.
Chce mi się spać.
Alwin, do łóżka. Przed tobą był tu inny wiedźmin, Berengar. Zostawił te notatki. Może ci pomogą.
Dzięki. Bywaj.
O dobra, no to dość przerażające to było. Dobra, no to idziemy, wracamy. I teraz... Matko kolejna. Ziup. Ziup. Dobra. Gra w kości. Proszę kogoś, kto powie mi więcej o grze w kości. To powiem w karczmie. Oni są tutaj. A to pójdźmy tego do doma. Obiecałem, to tak zrobię.
To jest ta karczma.
Nie, to niewybaczalne.
A i mamy takie do was pytanie. Chcielibyście odcinki tak po 40 minut? Bo dla mnie to żaden problem, nie? Ale dla was to może być problemem. Dobra, chodź szybko, bestia. Potrzebuję expa. Okej. Szybko idziemy do tego domu. Już blisko? Aj. Aż blisko, dobra. No matko. Serio. Dobra. Szybko. Leć do tego domu. Odona. Dobra. Beczkę? A weźmiemy sobie, dlaczego nie? Zbroja. A, to był ten dialog co wcześniej, dobra, obudźmy go. I porozmawiajmy.
O najważniejsze nie spytałem. U Wielebnego byłeś?
Jasne.
Jasne.
Bo on kazał nam obcych sprawdzać.
Masz.
Sygnet wiecznego ognia. Musi być od Wielebnego.
No musi, musi. Przysyła mnie wielebny.
Przysłał mnie wielebny. W czym mogę ci pomóc?
Wielebny zawsze o nas myśli. Plotki już do mnie doszły, wiem, czego chcesz. Mam pewien problem z ogrodem.
Nie jestem ogrodnikiem.
Pozwól mi pan skończyć, panie Gerwant. Jakiś czas temu dziwne rośliny wyrosły w moim ogrodzie. Te rośliny są żywe. Dopóki były małe, były całkiem pożyteczne. Jadły krety i owady.
W takim razie gdzie leży problem?
Teraz są ogromne. Wielkie jak człowiek z ogromnymi gałęziami. Na szczęście za dnia się zakopują. Ale nawet wtedy boję się podejść.
Dobra, zobacz, co się da zrobić.
Zobaczę, co się da zrobić. Ale będzie cię to kosztowało 120 orenów.
Mogę zapłacić 50. Panie Gerwant, wypijmy na pochybel zielsku.
Aha, dobra.
120, ani orena mniej. Na pochybel.
Ej, 70 orenów za dwa chwasty to i tak zdzierstwo.
Mówiłem 120.
Żyć jakoś muszę, jeść, coś wypić, a właśnie zdrowie. 80 to moja ostateczna cena.
Chce nas łupić.
Moja strata, niech będzie 100.
Stoi jeszcze rozchodniaczka.
No i właśnie na tym polega trudność tej misji, bo nie mamy jak miecza wyciągnąć, on tak średnio bije, bo zobaczcie. Tak dosyć mało. Nie wtrafia w ogóle. A nas te rośliny mocno biją. Jesteśmy upici. Dobra, jedna padła. Może... A, nie mogę zapisać, dobra, no to jeszcze ta druga. Ajaj. No nie. Okej, i jeszcze raz. Nie udało się. No. Dobra, jeszcze raz. I... No nie, oczywiście, że nie. O, dobra. Ale chodzimy jak nie wiem co, nie? Może coś wyciągnę od nich? Oczywiście, że wyciągnę. Do miksturek się przyda. Może wyciągnę tą broń, bo nie będę chodził. Tak, on tak szybko chodzi wtedy, gdy jest pijany, nie? No, świetnie. Dobra, wchodzimy. O, świetnie, no jeszcze się mi tu wywróć. Nie. O nie. Grę mi wywaliło przez to. Ajajaj. No nie. Dobra, wiecie co? Chyba na tym czas zakończyć. Dobra, to trzymajcie się, cześć. Niestety błędy techniczne. Dobra, trzymajcie się, cześć.